Piękny projekt to dopiero początek. Prawdziwą sztuką jest jego realizacja.
Chcemy serdecznie podziękować pracowni projektowo-wykończeniowej Moovin Interiors.
Moovin Interiors to przede wszystkim pracownia projektowa, która obsługuje klientów w unikatowym, przygotowanym przez siebie modelu concierge. Taki model zakłada zaopiekowanie się klientem od projektu aż po wykończenie w każdym szczególe. Mamy piękne apartamenty pokazowe, do których zapraszamy. Mamy także bardzo wszechstronny zespół projektantów, który zawsze ma coś do zaproponowania klientom.
Coraz częściej klienci oczekują zrównoważonych i ekologicznych rozwiązań w aranżacjach wnętrz.
O, zdecydowanie tak. Wzrasta świadomość klienta, nie tylko co do materiałów, ale też ekologii. Staje się to w zasadzie jedną z najważniejszych rzeczy, które klienci wymieniają, jako takie, które dla nich się liczą.
A jakie wnętrza uważa Pani za ponadczasowe i nieprzemijające?
Powiedziałabym minimalizm, tak. To piękny styl, który wygrywa z czasem. W takim stylu jesteśmy w stanie odnaleźć się zawsze, bo minimalizm jest znakomitą bazą do tworzenia, do pokazywania swoich własnych indywidualnych akcentów we wnętrzu.